Możemy zacząć um, spleść sobie dłonie na klatce piersiowej, złączyć czubeczki kciuków ze sobą i tak pociągnąć łokciami do tyłu, ściągnąć łopatki, broda idzie wysoko do góry i patrząc do góry możemy wejść w skręty barku. Głęboki wdech do brzucha, oczy otwarte. Wydech. Teraz możemy zamknąć oczy, złożyć dłonie w namaste, przyłożyć łokcie, przycisnąć łokcie blisko do żeber do... i znowu z zamkniętymi oczami możemy wejść sobie w skręty barków, oczy zamknięte. Głęboki wdech do brzucha. Wydech. I teraz możemy położyć dłonie z tyłu za pośladkami, palce dłoni skierowane do tyłu, nogi mogą rozejść się na boki i z zamkniętymi oczami możemy wejść sobie w skręty barków. Głęboki wdech do brzucha, stopy rozluźnione, biodra rozluźnione. Wydech, teraz oczy otwierają się. Głęboki wdech do brzucha. Wydech, oczy zamykają się. Głęboki wdech do brzucha. Wydech, oczy otwierają się. Głęboki wdech do brzucha. Wydech, oczy zamykają się. Głęboki wdech do brzucha. Wydech. I teraz możemy przyciągnąć stopy do ciała, owinąć ramiona wokół kolan, chwycić się lewą dłonią za prawy nadgarstek i korona głowy wyciąga nas do góry, broda idzie do góry, patrzymy do góry. Głęboki wdech do brzucha. Wydech. Teraz możemy zamknąć oczy i broda schodzi w dół, ale kręgosłup cały czas wyprostowany. Głęboki wdech do brzucha. Wydech. Teraz oczy otwierają się, broda idzie do góry, patrzymy do góry. Głęboki wdech do brzucha. Wydech i teraz oczy zamykają się, broda schodzi w dół. Głęboki wdech do brzucha. Wydech. I teraz możemy znowu rozłożyć nogi na boki. Położyć dłonie z tyłu za pośladkami, jak najbliżej pośladków, palce dłoni skierowane do tyłu i możemy wejść w skręty barków, oczy zamknięte. Głęboki wdech do brzucha. Wydech, otwieramy oczy, skręty barków, głęboki wdech do brzucha. Wydech, zamykamy oczy, skręty barków, głęboki wdech do brzucha. Wydech, otwieramy oczy, skręty barków, głęboki wdech do brzucha. Wydech, zamykamy oczy, skręty barków, głęboki wdech do brzucha. Wydech. I teraz możemy złączyć nogi ze sobą, odwrócić palce dłoni w kierunku pośladków, podłożyć sobie czubeczki palców dłoni pod pośladki. Naciągnąć, może ja się obrócę tak, żebyś mnie dobrze widział. Dłonie tutaj pod pośladkami, palce stóp naciągnięte, broda idzie do góry, wciskamy dłonie w podłogę tak, żeby wyciągnąć klatkę piersiową, kręgosłup do góry, brzuch rozluźniony, głęboki wdech do brzucha, wydech i teraz zamykamy oczy, broda opada sobie w dół, oczy zamknięte. Głęboki wdech do brzucha, wydech i teraz możemy położyć się na plecach, zgiąć sobie nogi w kolanach, chwycić się za kolana tak od przodu Rozciągnąć kolana na boki, przyciągnąć łokcie do ziemi. Broda idzie do klatki piersiowej. Głęboki wdech do brzucha. Wydech, głowa idzie na matę i możemy chwycić się pomiędzy kolanami za palce stóp. Broda idzie do klatki piersiowej, wisimy sobie na wyprostowanych ramionach. Głęboki wdech do brzucha, wydech, głowa opada na matę, nogi rozchodzą się na boki i broda idzie do klatki piersiowej. Głęboki wdech do brzucha, wydech. Teraz głowa odchyla się do tyłu, korona głowy dotyka maty. Głęboki wdech do brzucha, wydech i broda idzie do klatki piersiowej. Głęboki wdech do brzucha, wydech i głowa odchyla się do tyłu, korona głowy dotyka maty. Głęboki wdech do brzucha, wydech i teraz tył głowy, sięgamy tyłem głowy jak najdalej do tyłu i od wewnątrz do zewnątrz chwytamy się za stopy, broda idzie do klatki piersiowej. Głęboki wdech do brzucha, wydech, głowa opada na matę i teraz możemy przyciągnąć stopy do siebie, cały czas trzymając się za te zewnętrzne krawędzie stóp i broda idzie znowu do klatki piersiowej. Głęboki wdech do brzucha, wydech, głowa opada na matę, tył głowy daleko od barków, możemy puścić stopy, wyprostować ramiona do tyłu, wyprostować nogi do góry, broda idzie do klatki piersiowej, głęboki wdech do brzucha, wydech, dłonie wchodzą pod przeciwne barki i nogi rozchodzą się na boki. Głęboki wdech do brzucha, wydech. Teraz uginamy nogi w kolanach, swobodnie wiszą sobie kolana na zewnątrz, broda idzie do klatki piersiowej, głęboki wdech do brzucha, wydech i możemy wyprostować ramiona do tyłu. Głęboki wdech do brzucha, wydech. Teraz możemy złączyć kolana ze sobą i oba kolana przechylają się w prawą stronę. Głęboki wdech do brzucha, wydech i w lewą. Głęboki wdech do brzucha, wydech i do pionu. Możemy spleść dłonie, podłożyć dłonie pod potylicę, kciuki yy, wzdłuż szyi i obie nogi prostują się do góry. Głęboki wdech do brzucha, wydech i teraz wyprostowane nogi zaczynamy przechylać na ciało, tak żeby znalazły się równolegle do podłogi. Głęboki wdech do brzucha, wydech i teraz biodra wracają na matę. Głęboki wdech do brzucha, wydech i broda idzie do klatki piersiowej. Głęboki wdech do brzucha, wydech. Ok, możemy rozpleść dłonie, wyprostować ramiona do tyłu i teraz wyprostowane nogi wracają na podłogę. Głęboki wdech do brzucha, wydech. Ok. I teraz możemy podłożyć dłonie pod przeciwne barki, unieść środek kręgosłupa do góry i podciągnąć lewe biodro w kierunku lewego barku. Głęboki wdech do brzucha, wydech, prawe biodro. Głęboki wdech do brzucha, wydech, lewe.
Głęboki wdech do brzucha, wydech, prawe. Głęboki wdech do brzucha, wydech. Ok, możemy wyprostować ramiona do tyłu, podejść stopami blisko ciała, złożyć podeszwy stóp ze sobą, kolana wiszą sobie na boki, środek kręgosłupa idzie do góry. Głęboki wdech do brzucha, wydech i teraz przechylamy biodra w lewą stronę. Głęboki wdech do brzucha, wydech i w prawo. Głęboki wdech do brzucha, wydech, ok? I możemy podłożyć dłonie pod przeciwne barki, złączyć ze sobą kolana i oba kolana idą w prawą stronę. Głęboki wdech do brzucha, wydech i w lewą stronę. Głęboki wdech do brzucha, wydech i w prawą. Głęboki wdech do brzucha, wydech i w lewą. Głęboki wdech do brzucha, wydech i w prawą. Głęboki wdech do brzucha, wydech i w lewą. Głęboki wdech do brzucha, wydech. Ok, możemy wyprostować ramiona do tyłu, podciągnąć kolana do ciała, brodę idzie do klatki piersiowej. Głęboki wdech do brzucha, wydech, głowa opada na matę, nogi prostują się do góry i znowu przechylamy wyprostowane nogi na tułów. Głęboki wdech do brzucha, wydech, chwytamy się za palce stóp i biodra wracają na ziemię, głowę podciągamy do góry. Głęboki wdech do brzucha, wydech i znowu przechylamy się do tyłu, trzymając się za stopy. Głęboki wdech do brzucha, wydech i wracamy biodrami na ziemię, broda idzie do góry. Głęboki wdech do brzucha, wydech. Ok? Możemy spleść dłonie pod kolanami, zgiąć sobie nogi w kolanach i podciągnąć się do pozycji siedzącej. Możemy odchylić się do tyłu, do wyprostowanych rąk i głowa przekręca się w lewą stronę. Głęboki wdech do brzucha, wydech w prawą. Głęboki wdech do brzucha, wydech w lewą. Głęboki wdech do brzucha, wydech w prawą. Głęboki wdech do brzucha, wydech w lewą. Głęboki wdech do brzucha, wydech w prawą. Głęboki wdech do brzucha, wydech i teraz korona głowy wyciąga nas do góry. Łokcie idą w dół i do tyłu, broda schodzi w dół, klatka piersiowa do przodu. Głęboki wdech do brzucha, wydech i teraz przechylamy się mocno na tułów i głowa swobodnie wisi sobie w dół, kręgosłup wyciągnięty. Głęboki wdech do brzucha, wydech, ok? I teraz możemy rozluźnić całe ciało, położyć się na plecach, spleść sobie dłonie na klatce piersiowej, rozluźnić biodra i napiąć mocno lewy pośladek. Głęboki wdech do brzucha, wydech, rozluźniamy lewy, napinamy prawy. Głęboki wdech do brzucha, wydech, ok? Rozluźniamy oba pośladki, łączymy czubeczki wszystkich palców ze sobą na klatce piersiowej, oczy zamknięte, stopy rozluźnione. Głęboki wdech do brzucha, biodra, wnętrze głowy rozluźnione. Trzymamy wdech w brzuchu.
Wydech, ok? I teraz możemy przewrócić się na prawy bok.